Drużynowe Mistrzostwa Polski 2020 uważam za otwarte.
Witam w tym roku zakończenie sezonu lekkoatletycznego w Lublinie, Drużynowe Mistrzostwa Polski, walka o prymat najlepszego klubu. I tutaj będziemy kończyć ten dziwny rok, ale mam nadzieję świetnymi zawodami, organizacja jak zwykle wspaniała i mam nadzieję, że poznamy, który z klubów w tym roku dzierży prymat w Polsce. Lublin nie jest bez szans, także kibicujemy.
Jeżeli chodzi o organizację zawodów, to myślę, że to jedna z lepszych w Polsce, bo to jednak nie było, myślę, że nie było żadnych minusów poza pogodą, ale to już jest tak naprawdę poza organizatorami. Startowało mi się bardzo dobrze. Mimo tego deszczu, ja bardzo lubię startować w deszczu, <laughs> także dla mnie to nie jest żaden problem, zresztą widać po wyniku, bo to jest mój drugi najlepszy wynik w tym sezonie. I cóż mogę powiedzieć, no bardzo się cieszę, że jako klub tak naprawdę wygraliśmy całą klasyfikację i każdy do domu zawiezie po złotym medalu.